Witamy. Oto Piotrek, który zaraz będzie łapał frisbee. Tak jest. Agata, popatrz się, pomachaj. Masz słówko do mikrofonu.
Your mikrofon <laughs> jest okej. <laughs> No gdzie mi w biust jedziesz z mikrofonem?
To są tipsy, a to jest Marcin.
Pozdrawiam Lelę. I Agatkę.
Lela pozdrawia również ciebie. I Agatka również. To jest... A!
To jest A.
<laughs> Frisbee.
To jest Z.
No. Sorry. Kręcimy film obozowy.
Ja jestem w kamerze!
Ja.
Co ja mam powiedzieć?
<laughs> Przedstaw się ładnie, pięknie.
Cześć, jestem Kuba, mam 24 lata i nie mogę się powstrzymać od picia alkoholu.
<laughs> A my ci w tym nie pomagamy.
Próbuję się powstrzymać, ale znajomi mi odradzają i chyba mają rację, no mówią prawdę, nie? Przecież mnie by nie okłamali.
Oczywiście. No więc baw się frisbee, może to ci pomoże.
Frisbee. Jadroś.
No niestety, alkohol ci nie pomaga w łapaniu.
Alkohol przeszkadza we wszystkim, nawet w seksie.
Tak.
Pamiętajcie, nie pijcie alkoholu przed seksem.
Przede wszystkim.
Seks powoduje chwilową impotencję.
A to chyba do was tylko. Chyba alkohol.
A ja powiedziałem seks.
<laughs> Seks.
Jeszcze raz, cut.
No.
Cut. Seks, alkohol powoduje... <laughs>
Małe masz pojęcie na ten temat.
Cut.
<laughs>
Jeszcze raz.
Tak.
Cut. Alkohol Jeszcze raz.
Może przejdziemy dalej.
Jeszcze, ostatni raz. Alkohol powoduje chwilową impotencję.
Tak właśnie, to był Kuba. Idziemy dalej.
Dziękuję.
<laughs>
Dobra. Co?
Idziemy na ponton.
Idziemy na ponton. Daj mi bucha.
Ponton, ponton.
Spontan.
I oto koniec filmu.
Radia Z.